I zapraszamy kolejnego szalonego matematyka.
Oj tak, szalony matematyk znany z internetów, współtwórca Pistacji Matematyka, miejsca, które no nasze dzieci i młodzież znają doskonale i często odwiedzają. Superbelfr R P, finalista plebiscytu Nieprzeciętni dwa tysiące dziewiętnaście, twórca filmów edukacyjnych do Korków T V, a też, słuchajcie, ciekawostka taka, znalazł się na liście stu w dwa tysiące dwudziestym roku, którzy przyczyniają się do rozwoju umiejętności cyfrowych w Polsce. A swoją osobą i osobowością po prostu zachwycił nas podczas lubuskiej Nocy Belfrów u, Agat, u, u dwóch naszych Agat. Przed nami Krzysiek Chojecki. Kolejny matematyk, słuchajcie. Matematycy rządzą dzisiaj, no nie ma co, nie ma cudów.
Krzysiu, jesteś?
Krzyśku, jesteś?
Dobry wieczór, słychać mnie?
Tak.
Słychać, już słychać.
Nie chciałem, nie chciałem, już udostępniam ekran, to pewnie mnie wyświetli.
Muszę cię jeszcze znaleźć. Widzę. Mhm. Dziękuję.
Ja mam zawsze problem z tymi wszystkimi tytułami i osiągami, bo one jakoś w moim życiu nie stanowią, nie odgrywają dużej roli, ale całkiem niedawno się przekonałem do tego, że one pomagają ro- robić różne inne rzeczy i różne inne projekty, ale bardzo się skupiam na przyszłości i na tym, co mogę zrobić.
A widzisz.
Problem, który jest, to jak przygotować dzieci do egzaminów, to usłyszałem <laughs> i to, i to rozmawialiśmy i się zastanawiałem, ja, ja, jak mogę Państwu pomóc. Mam dwadzieścia minut na to. Powiem Państwu tak, ja występowałem ostatnio na wielu konferencjach i y, nie przygotowałem teraz prezentacji, ale zrobiłem to świadomie. Lubię dzielić się takim doświadczeniem y, praktycznym i pokazywać rzeczy, które po prostu są w internecie, jak z nich korzystać. Y, to, to taki jest y, trochę mój styl. Ale na ostatnich warsztatach zrobiłem sketchnotki, to jest nowa rzecz, który, której się uczę i być może tutaj sobie będę działał. Drodzy Państwo, ja uczę ósmoklasistów, ja przygotowuję ich do egzaminu. Usłyszałem od mojego mentora kiedyś, nie dawaj rad, tylko dziel się doświadczeniem. I to, co ja bym chciał zrobić przez te dwadzieścia minut, to podzielić się tym, jak ja przygotowuję uczniów do egzaminu, mimo że nie, że mam taki, mam ambiwalentny stosunek do egzaminów. Poniekąd są dobre czasami, ale w zależności od tego, jak się je używa, mówię tu bardziej o sprawdzianach, a poniekąd są złe, bo ta nakręcająca się rywalizacja między uczniami nie daje nic dobrego, jeżeli chodzi o system. Ja staram się dużo rozmawiać z uczniami, czy oni chcą, czy oni wiedzą, co chcą w życiu robić. Bo to w jakiś sposób na, powinno nakreślać, tak jak sobie myślę, jak to powinno wyglądać, to to, co mm, my chcemy w życiu robić, czyli jeżeli ktoś marzy o tym, żeby być weterynarzem, to y, to marzenie, y, jest jakaś droga, która doprowadza do tego marzenia, czyli trzeba skończyć pewnie liceum z rozszerzoną biologią, iść na studia weterynaryjne czy na jakiś kurs, może się nie znam, wiem, że na studia na pewno trzeba iść, na prawnicze studia, żeby być prawnikiem i to są takie rzeczy, które są istotne, więc ja dużo czasu poświęcam z uczniami, czy oni wiedzą, co w życiu robić i generalnie to jest zaskakujące, nikt, nikt ich o to nie pyta, oni w jakiś sposób muszą podjąć swoją decyzję życiową, taką ważną. Stało się tak, że ja akurat uczę matematyki i mm, staram się uświadamiać uczniom, że matematyka można jej nie lubić, ale ona jest przydatna i żeby generalnie przygotowuję mentalnie swoich uczniów do egzaminu w, w ten sposób, że mówię tak. Pytacie mnie często, po co się uczyć, na przykład odniosę się do maturzystów, logarytmów. Logarytmy mają zastosowanie w skali logarytmicznej w inżynierii dźwięku i wy prawdopodobnie, jeżeli nie będziecie inżynierami dźwięku, nie będziecie z nich korzystać. Albo jeżeli nie będziecie geologami, nie będziecie badać skali trzęsienia ziemi, to też nie będziecie z tego korzystać. Ale jeżeli chcecie być prawnikiem, to musicie zdać maturę. Matura obowiązkowa jest z matematyki i tak jest skonstruowany system, że trzeba czasami przez niego przejść, dopóki on się nie zmieni i tak jest świat skonstruowany. I oni trochę inaczej zaczynają na to patrzeć. Ja uczę swoich uczniów do egzaminu w taki sposób, że w ostatniej ósmej klasie przerabiam z nimi na każdej lekcji zadania egzaminacyjne z książek. Realizuję z, z podstawy, staram się, <laughs> nie, nie będę mówił oficjalnie, ale staram się, mówię praktycznie, bo tak jest po prostu, staram się mm, realizować treści z podstawy programowej w sposób zupełnie minimalny, ale jak najwięcej czasu poświęcać na to na lekcji, żeby przypominać im to, czego oni się nauczyli w szkole podstawowej. I robię to rozwiązując zadania i gdy docieramy na przykład do geometrii, gdzie trzeba korzystać z twierdzenia Pitagorasa, to wtedy im opowiadam o twierdzeniu Pitagorasa, patrzę, kto pamięta, kto nie pamięta i mam z uczniami dobrą relację, oni szczerze mówią, my nie pamiętamy tego tematu i korzystam z filmów, które nagrałem, czyli z Pistacji. Jeżeli ktoś nie zna Pistacji, to, to chwilę opowiem o tym. Tu znajdziecie za darmo filmy z matematyki od czwartej klasy do końca ósmej klasy szkoły podstawowej.
Jeżeli chodzi o szkołę podstawową, to jest niemalże komplet, tam nie mamy tylko prawdopodobieństwa na tym etapie takim podstawowym. Ale gdy rozwiązujemy jakieś zadania i ja idę działami, ja generalnie, to nie jest żadna tajemnica, realizujemy teraz taki projekt z wydawnictwem Operon, który się nazywa Mobilna Szkoła z Przemkiem Staroniem i z innymi nauczycielami. Ja współpracuję z Operonem, ja korzystam z ich podręczników i ja przygotowuję po prostu uczniów na bazie tych książek, które tam są. Mam mały wkład w to, jak wyglądają te publikacje i po prostu z nich korzystam. I ta seria, z której ja korzystam, nazywa się Tak zdam, egzamin ósmoklasisty. I ja tutaj mam dwie rzeczy i moi uczniowie też mają te książki. To jest Niezbędnik z teorią, to jest pierwsza książeczka, a druga to jest repetytorium, wzory, zadania, arkusze. I tu wszystko jest rozpisane, wy doskonale wiecie, jakie są tematy, ale mi po prostu brakuje zadań i ja korzystam z tych zadań, które są tutaj i czytam sobie, że są działy duże podzielone pod egzamin liczba, algebra, geometria i obliczenia praktyczne i tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt pięć stron zadań i są tu też trzy przykładowe arkusze egzaminacyjne. I my robimy zadania z tej strony, z, z książki. Generalnie uczniowie nie lubią książek, ale zadania yy, takie klasyczne, egzaminacyjne, to są takie zadania na papierze. I staram się często im pokazywać, jak wygląda taki egzamin. Yy, pracuję z nimi tak, jak wygląda egzamin ósmoklasisty, żeby oni czuli się komfortowo z tym, jak wygląda egzamin, jak się zaznacza te odpowiedzi, jak wyglądają te zadania, że oni się z nimi po prostu zaznajamiają. I to robimy na lekcji, bo oni jakoby są w szkole i muszą to robić. Ja im tłumaczę, że relacja między nauczycielem a uczniem jest tak jak między Jordanem a trenerem. Trener nie jest wcale najlepszy w koszykówce, ale on wie, jak wydobyć z zawodników potencjał. Jordan słuchał trenera, miał do niego szacunek, mimo że był gwiazdą N B A i był gwiazdą koszykówki i jest najbardziej rozpoznawalnym koszykarzem w historii. Mówię o tym też poniekąd, bo oglądałem na Netflixie Ostatni Taniec, to jest w ogóle o tym, jak on dochodził do mistrzostwa i jak dużo trenował i ćwiczył. To też fajnie działa na uczniów i, i część z nich obejrzała ten ym, serial, jak opowiadałem właśnie o Jordanie. A co daję im do domu? Generalnie uczni- świat uczniów to jest świat filmów, świat gier, gamifikacji. Korzystam z różnych platform do tego, aby oni mogli się przygotować właśnie z matematyki i tym są filmy z Pistacji. I proszę uczniów, aby... Ja generalnie mam tak rozplanowane, bo ja idę z tą, tą rozkładówką tak, jak jest w Operonie i jeżeli wiem, dzisiaj jest piątek. I wiem, że w poniedziałek będę robił z uczniami zadania z kątów i trójkątów. To ja w napistacji szukam tych filmów z kątów i trójkątów. Można szukać po podstawie programowej, a można też korzystając z lupy i wpisuję sobie trójkąty. To mam o trójkąty szkoła podstawowa siedem osiem. To ja proszę uczniów, żeby obejrzeli sobie w domu te filmy, bo będziemy ćwiczyć na lekcji zadania egzaminacyjne z trójkątów. I oni jak rozumieją trochę, po co się uczą tej matematyki, oglądają te filmy, przychodzą na lekcję przygotowani i my na lekcji rozwiązujemy zadania. To jest nic innego jak model odwróconej lekcji, gdzie ja nie wykładam im na lekcji teorii, nie przypominam im, a później zadaję im do domu zadania do rozwiązania, żeby oni w domu byli sami i bez pomocy, bo wtedy ściągają, tylko ja w domu wykorzystuję filmy po to, żeby w domu oni mogli sobie obejrzeć te filmy, przygotować się z teorii, a żebyśmy mogli na lekcji razem rozwiązywać zadania. Oper, Oper, Operon ma też fajne, fajną rzecz, jeżeli chodzi o tak zdam. To jest zupełnie dodatkowa rzecz dla uczniów. W środku jest taki kod dostępu do platformy i ci uczniowie, którzy mają te podręczniki właśnie, to też po to, żeby mieć dostęp do tej platformy. Ja bym chciał ją Państwu pokazać, bo z tego korzystam. Gdzie to jest? Tutaj. Tutaj się zalogowałem na tej platformie, to jest moje konto. Inne mamy tu, o, wylogowało mnie. Momencik. Mamy zadania teoria, mamy przedmioty język polski, matematyka i angielski na tej platformie. I tutaj jak jesteśmy w strefie, w strefie nauki, tutaj mamy podzielone wszystkie tematy na działy i daję uczniom zupełną dowolność, bo ja tak samo działam, jak mi ktoś każe, żebym ja coś zrobił, to mam do tego taki trochę dystans. Myślę, że to wynika z wielu programów z dzieciństwa, to, że ludzie zmuszali mnie do rzeczy, których ja nie lubię robić i powiedziałem sobie, że jak będę dorosły, to broń Boże już nie dam, yy, że nie chcę tak żyć po prostu. Więc mówię uczniom, słuchajcie, zrobiliście kawał dobrej roboty, jest super, jeszcze fajnie, jak sobie w domu będziecie chcieli poćwiczyć, to możecie tutaj na, na, na tym portalu porozwiązywać sobie zadania i mamy tutaj zadania, one są w takiej formie, mamy jakąś odpowiedź, zaznaczam B, odpowiadam, dobra odpowiedź, jadę następne pytanie i jadą tutaj pytania i uczniowie mogą sobie robić zadania typowo takie egzaminacyjne. Z czego jeszcze korzystam, jeżeli chodzi o przygotowanie um, uczniów do egzaminu, to ja też y, wykonałem trochę, y, trochę pracy.
Robiąc darmowe webinary, gdzie rozwiązuję zadania, pokazuję strategię rozwiązywania zadań. Jak wejdziemy sobie na YouTube'a, ja teraz to zrobię i wpiszemy sobie Pistacja, egzamin ósmoklasisty, to mamy tutaj sporo webinarów, gdzie rozwiązujemy po prostu za-, zadania typowo egzaminacyjne. I z takich webinarów uczniowie najczęściej korzystają, jak już się zbliża egzamin, to oni sobie oglądają to hurtem. I proszę zobaczyć, ile to ma wyświetleń. Tu z dwa tysiące dwudziestego roku siedemdziesiąt cztery tysiące wyświetleń. To świadczy o tym, jak dużo uczniów korzysta z tego typu filmów. I tu mamy przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty dwa tysiące dwudziestego. To jest cała playlista. Jak sobie wejdziemy, to mamy tutaj każdy webinar trwał po dwie godziny, więc tutaj jest sześć filmów po dwie godziny z rozwiązaniami zadania pod egzamin. I uczniowie to sobie oglądają po prostu hurtem i, i to jest naprawdę bardzo przydatne. Można nawet popatrzeć na komentarzach, bardzo przydatne, zaczynają zadania, tu są jakieś pytania.
Krzysiu, przestaliśmy cię słyszeć.
Krzysiu gdzieś machnął i się chyba wyłączył mikrofon.
Tak, Krzysiu? Aha.
Halo, halo. <laughs> Nie, nie, oj, oj,
O, teraz.
O, już jest dobrze.
jest głos.
Ej, dzięki, że mówicie. Wiecie co, samo się wyłączy, znaczy nie wiem jak to działa, może mam magiczne moce, ale samo się w Teamsach wyciszyło. Powtórzę dwa ostatnie zdania, bo, bo już kończę, żeby nie, nie chyba jestem w czasie się mieszczę dwudziestu minut. Ja, ja tak przygotowuję uczniów do egzaminu w ósmej klasie. Wiem, że to jest dla rodziców ważne, żeby oni ten egzamin zdali, ja to szanuję, każdy ma różny pogląd, więc ja ograniczam w ósmej klasie realizację podstawy programowej do minimum, a skupiam się na powtórce tych wszystkich rzeczy, które były. Mniej więcej wiem, co jest w egzaminach, jakie tematy się pojawiają i na co nałożyć nacisk. I przez to, że współpracuję z Operonem, mówiłem im, że mam takie po prostu wystąpienie pod egzamin i jeżeli, bo ja po prostu z tego korzystam. Operon zaproponował, jeżeli będziecie chcieli kupić te książki, z których ja korzystam, to się nazywa Tak Zdam na stronie Operonu.
w sklepie, to po wpisaniu mojego nazwiska w kodzie rabatowym otrzymacie dziesięć procent. To też mogę Państwu <laughs> zaoferować jako pomoc, jeżeli nie macie podręczników. Ja nie zachęcam, sami podejmujecie po prostu decyzję, ale myślę, że to jest fajna inicjatywa z ich strony i to by było tyle. Przydałby się teraz slajd z nazwiskiem i mailem, ale można to napisać na czacie. Jeżeli ma, macie jakieś do mnie pytania, jeżeli chodzi o inne darmowe materiały, które znajdują się w sieci, jak coś znaleźć w internecie, jak coś znaleźć na Pistacji, jak pracować z filmami, to proszę do mnie napisać, ja chętnie panu pomogę, panu, państwu pomogę. Ja jestem po to, żeby wspierać edukację w tym kraju, to jest moja misja, bo edukacja to jest moja misja. Jestem dumny z tego, że jestem nauczycielem. Dziękuję organizatorkom za zaproszenie. Bardzo mi miło, że mogłem się podzielić swoim doświadczeniem. Też dziękuję Państwu za wysłuchanie i, mm, i podziwiam za to, że o tej porze się Państwo tutaj doszkalacie i uczycie. I bardzo mi miło mówić do takich osób. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Krzysztofie, tak bardzo Ci dziękujemy. Jakiś taki pogłos nam się zrobił przez chwilkę, mam nadzieję, że zaraz będzie ok. Będziemy miały przygotowanego Wakeleta po naszej Nocy Belfrów i tam zamieścimy z całą pewnością do Ciebie kontakt, a Wakelet będzie udostępniony publicznie, więc jeżeli będą osoby w potrzebie, z pewnością się zgłoszą. Ja Ci też bardzo dziękuję, że odpowiedziałeś na naszą prośbę i przybyłeś do nas. Mówię, matematycy dzisiaj rządzą, pokazują siłę. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Ja wiem, gdzie Państwo mogą do mnie napisać.
Też, też.
Przepraszam, zapomniałem, że mam coś, z czego ja korzystam na co dzień. Mam Facebooka. Jak wpiszecie w wyszukiwarce Krzysztof Chojecki, nauczyciel matematyki, to tam otrzymacie mnóstwo informacji na temat tego, co robię. Jeszcze pokażę, to się tak nazywa. Też prowadzę dużo szkoleń darmowych dla nauczycieli, więc wszystkie jakieś nowości z filmów i z rzeczy, które tworzę, znajdziecie na tej stronie i to jest źródło informacji o, o darmowych rzeczach <laughs> generalnie. Więc tutaj najczęściej możecie mnie znaleźć i odpisuję od razu, bo z mailem to różnie bywa. Bardzo przepraszam za przedłużenie. Już się wyłączam. Dobranoc Państwu.
Dobranoc, dziękujemy. Ostatnio brałam właśnie udział w szkoleniu Krzysia na temat pracy projektem.
Okay.
Polecam wszystkim. Mhm, dziękuję.
Miło, dziękuję.